Wykrywacze po rowach leżą. <laughs> Tutaj. Co to za stajnia Augiasza, kurde. Były wykłady, były pokazy. Zlot trwa. Dobra, jest coś lepszego chyba. Bo jest w takim kapselku. Kurde, co to tak? Moi drodzy, zaczynamy podróż na zlot do zwiadowcy z historii, na zlot poszukiwaczy. A i zaraz zobaczycie, co tam się będzie działo, jak już dojadę.
Tak miejsca tu nie ma za dużo, nie?
Nie ma za dużo. Powiem wam, że dojechaliśmy. Tutaj jest nowy młodziadek i zobaczcie, kto w nim siedzi. Dzień dobry.
Dziadek. Siema.
<laughs>
Siema. Tak właśnie testuję, kurde.
Testuję młodziadka nowego.
Możesz się przejechać.
No i cóż powiem.
Nie, nie mogę.
Na razie się integrujemy.
Już nie mogę się przejechać. Siema, siemandero, ejo. Ty, Krzysiu, wiesz, że odkryłem ostatnio, że tak można kamerę postawić. Naprawdę odkryłem to, kurwa, ostatnio.
Słuchaj, to, że się nagrywa w ogóle.
Myślałem, że te kurwa, wiesz, Wehrmachty pójdą od razu.
Nic.
Nie.
Tak to rano wygląda. Powiem wam, że tako pobalowane było wczoraj. Nie powiem, że nie. Ale zobaczymy, jak dzisiaj dzień w Borku się wydarzy. Śniadanko zjedzone. Krystian, jak tam smakowało ci?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Herbatka. I czekamy, co tu będzie się działo. Dzisiaj jakieś wykłady, bajery, zobaczymy. Także śniadanko w formie bufetu, co kto woli. Bardzo dobrze.
Muszę No.
Nagrać, bo do filmu będziesz, nie? Także pozdrawiamy zwiadowcę historii.
Dzień dobry. Ja pozdrawiam widzów kanału Mr. Lony.
O, dzięki. W kolejce do rejestracji. Po nazwisku i imieniu. Pakiety.
<laughs> O, nawet czapka jest, powiem wam. O, to taką mam chyba czapeczkę. No, już mam taką czapeczkę. Co tam jeszcze? Widziałem to. Nie, o. A, to będzie fajne.
Pierwszy prawdziwy, to nie?
Pierwszy prawdziwy zlot poszukiwaczy skarbów. Super. Dobra. I tam jakieś. To mam, a teraz mam dwie. Co badasz?
No zobacz jaki kurwa, zobacz jaki gimnastyczny.
Bo
Ej, jest lekki, naprawdę jest lekki. Nawet z tą dużą cewką.
do Deusa to jest ciężar. O! Sita. Jakie chce ta. O ja pierdzielę. O kurde. Ty, partyzant. <laughs> Jakie to ciężkie.
To wynika z tego, że mamy detektor, w tym detektorze jest źródło zasilania, albo bateria, albo akumulator i ilość energii, jaką dysponujemy, jest ograniczona. Po prostu mamy to w urządzeniu, załóżmy na 8 godzin pracy, tak? Bo nikt nie chce mieć detektora, który co 4 godziny trzeba ładować, bo to byłby absurd. Energetycznie jesteśmy ograniczeni, bo nikt nie chce ładować detektora w czasie pracy, tak? Detektor powinien pracować minimum 8 godzin, bo taki jest wygodny standard, żeby ten detektor używać. I teraz, jak pracujemy na jednej częstotliwości, to całą energię pracy możemy skupić, tak? Możemy mieć przewodzącą glinę, możemy mieć koks, mnóstwo rzeczy, które nagle powodują, że ten detektor jest bardziej
Nie tylko ode mnie, ale od muzeum. I wielki, wielki szacunek. I pozdrawiam wszystkie stowarzyszenia, bo wiem, że łączy nas pasja, nie? Łączy nas pasja. Naprawdę, naprawdę wielka rzecz, która się dzieje. I bez tej inicjatywy to by tego nie było, nie? Myślę, że wszyscy się spotkamy za rok w tej samej grupie. Dużo ludzi.
Dzień dobry. <laughs> Właśnie, <laughs> choroszcza. Ja pierdziel, panowie, co wy tu robicie? A macie pozwolenie w ogóle? No to dobrze, jak macie pozwolenie... <laughs> Jak macie pozwolenie, to idziemy. O, tu jest poletko ładne i tam. Bez pinpointera, bez rękawic, ale powiem wam, że mam pierwszą monetę. <laughs> Patrzymy, co jest. Ja też mam PRL-a jakiegoś. I też 20 groszy. <laughs> No, kurde. Powiem wam, że zobaczcie. Nawet tutaj gdzieś tam 500 km od domu. Nie, PRL, no co. Powiem wam, że nie ma nic gorszego, jak wybrać się na wykopki bez pinpointera. Normalnie masakra. Tu mam kawałek ołowiu z jakimś napisem, ale go nie widzę, bo nie mam tego nawet swojego przybornika z lupą. Także takie coś. Dobra, było to co było. Ale tu mają coś fajnego.
Nie wiem, tam jest kałuża, idę zobaczyć.
Pokaż Adi na chwilę.
Czekaj, ja tu w kałuży.
No, powiem wam, że... Co on walnął, pokaż. O!
No.
Zapraszam na kanał Adi Wejherowo, który tutaj kucnął sobie.
Coś ładnego. Cześć, Krzysiu.
<laughs>
Kucnął, kucnął.
Kucnął i myje medal partyzanta.
Kucnął i myje. By zobaczyć, co to jest.
O kurde. Coś fajnego.
No coś bardzo fajnego.
Ale za cholipę.
Nie wiem, ciężko. No wiesz i wiesz. Wiesz. Będzie hejt zatarcie w spodnie.
A ja nie trę, ja tylko osuszyłem.
Tak. Tam na telefonie lepiej widać.
Nie, nie jakieś...
Ale oczy, wiesz co, łóżko miał, jak się przyjrzysz, łóżko miał, wiesz jak, łóżko miał
No.
Ładny strzał, pokaż.
Ładny, Auf Wiedersehen jakiś, kurde.
pod kątem 90.
Pokaż tylko na chwilę.
Purpit już ci daję. No ładny, gratulation.
Co tutaj jest? Kurde, no jest jakaś gęba. Ty, a to nie jest jakiś papież? Zobacz, on ma taką myckę z tyłu.
Myckę? Może ma jakąś myckę.
Nie?
Nie idzie tego jakoś, kurwa.
To się wytnie, mów co chcesz.
Nie, chcę tylko, wiesz.
<laughs> Dobra, idę zwinąć sprzęt. Powiem wam. A tak o. Na chwilę, na pole. Wykrywacze po rowach leżą. <laughs> Tutaj. Co to za stajnia Augiasza, kurde. <laughs> Śmieję się. Aj, dawaj Jarolo, bo to nie ma sensu. Dawaj.
Czekaj, może trafi. A może akurat...
Słuchajcie, bardzo proszę, bo te detektory wariują, nie? Nie włączajcie innych. Tylko przeciągania w żelazo dotyczy każdego detektora, tak?
Teraz ja legenda włączę. Zobaczę.
A na jakiej częstotliwości?
Na 40.
No powinien wziąć, ale sprawdźmy. Bo to jest to, co mówiłem, na 40 kilo ten wektor od tej 10-groszówki.
Ale to teraz kolega wyłączysz teraz.
Tak, tak.
Ale ten jest włączony już.
Tak.
A teraz na multi włączę, bo nie miałem.
Były wykłady, były pokazy. Zlot trwa. Zaraz będzie jakiś tam koncert, powiem wam. No jest fajnie, co tam. Jest ciemno, powiem wam, ale zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Ja mam w uszach tak, ale już mam drugi żeton. Czekajcie, jeden drugi jest. O, proszę bardzo. Pyk. <laughs> Dobry. Halo, przepraszam. Pan wstaje? <laughs> Powiem wam, że kolejny dzień. Wczoraj kamera siadła, także tych braw i oklasków tam już wszystkich nie zdążyłem nagrać. Ale dzisiaj jest główna atrakcja, czyli kopanie tych nagród przygotowanych przez zwiadowcę historii na jego polu. Tam gdzieś jeszcze nie wiemy gdzie, ale zaraz się dowiemy. Co nie, Jarolo? O, no Jarolo pokazał, że tak. <laughs> W oczekiwaniu. Ale powiem wam, że nie jest za ciepło.
Krzysiu nie nagrywa?
Wejdźcie tu proszę, wszyscy, chodźcie, chodźcie.
Przyjechał Adi z Wejherowa. <laughs>
Chodźcie, chodźcie. Ogólnie tak. Wytłumaczę może wam tutaj wszystkie zasady i tak dalej, żeby się na polu już nie wydzierać. Tylko tam się ustawimy po prostu w tylarierą i jak wam dam sygnał, to zaczniemy szukać. Wszystko jest zakopane w humusie. Wszystko, nie ma raczej nic zakopane głębiej niż 20 cm. To wam mówię wszystkim tutaj i tak dalej. Nie musicie kopać dziur po kolano i tak dalej, bo te rzeczy są tak zakopane, żebyście je znaleźli. Druga rzecz. Jak coś wykopiecie, to dołek ma być zasypany. Ja rozumiem, że no pewnie emocje, jak ktoś nie zasypie czy coś, ja podejdę do niego, go raz ostrzegę i on będzie dalej nie zasypywał dziury, tylko robił kratery i bieg do przodu, to tak sobie dziękujemy. No, mówmy się, nie będzie tak, że ktoś będzie robił dziury i tylko bieg do przodu, żeby wykopać jak najwięcej. Zasypiemy dziurę. Wykopiesz ją, musisz ją zasypać. To jest zresztą trawa, więc tylko kubkę dasz w bok i to się zasypie, prawda? Druga rzecz. Trzecia rzecz. Te rzeczy, które są fajniejsze i tak dalej, są wszystkie w kapslach raczej schowane. Więc te rzeczy, które są w kapslach, tak jak mówiłem, one są wszystkie kupione na faktury i tak dalej. I do mnie przychodzicie, ja wam na nie wystawiam paragony po wykupieniu za tą symboliczną złotówkę, czy tam ile ktoś będzie chciał dać, bo wszystkie te pieniądze zostaną przekazane na Radka Hermana charytatywnie i wszystko, co będzie z wykupu monet, że tak powiem, trafia dla niego, dla jego rodziny, bo są teraz, jak wiecie, w potrzebie. Co więcej, oprócz oczywiście żetonów, raczej monet zakopanych na polu tych głównych nagród, czyli talarów, dukatów i tak dalej, zakopaliśmy dwa żetony. Na jednym jest V, a na drugim jest L. To są takie same żetony, jak wczoraj kopaliście. Więc jak wykopiecie te żetony, tak samo przychodzicie do nas. Jeden to jest Legend, drugi to jest Wersa. Wręczenie nagród będzie zaraz po poszukiwaniach przed obiadem. Co więcej? Właśnie, te główne nagrody, fajnie, jak już tam wykopiecie i tak dalej, już będzie w miarę, już tam nie będziecie, wiecie, już w rauszu czy coś, podejdźcie do mnie i powiedzcie, że mam to, mam to, mam to, mam to, mam to, żebyśmy po prostu wiedzieli, że one już wyszły i że wiecie, że nie ma tam przynajmniej tych kotletów, co nie? No w sumie chyba tyle, nie? Idziemy tam powoli na to pole i tam się mówię, ustawimy się w
Dobra, patrzcie, na boisku to jeszcze nie kopałem. Tam jest bramka, tam jest bramka, będziemy na boisku kopać. <laughs> Poważnie. <laughs> No, także, a jest pogoda taka, że ja pierdzielę. Tak to wygląda. Powiem wam, że tych PRL-i, co tam mam, to jeszcze wam nie będę pokazywał wszystkich. O, jest kolejny, 5 zł.
No i lecimy dalej. Dobra, jest coś lepszego chyba. Bo jest w takim kapselku. Ale tu nie widzę, także na razie tego nie będę rozpakowywał, że tak powiem. O, takie lepsze rzeczy to są w kapslach. Powiem wam, że mam pierścionki jakieś. Teraz sreberko chyba wpadło. Takie małe jakieś, nie wiem co to jest nawet. Ja wam powiem, że tu normalnie to boisko jest zadeptane, jedno bagno <laughs> wyszło. No, co tam się udało znaleźć, to się udało. Było to, co było. Mam ten jedną monetę, jakąś tam lepszą w cup holderku. Pełno PRL-i. Co do PRL-i, to wiecie co, nie podobało mi się, że niektórzy po prostu tak się rzucili na coś fajniejszego, że wykopywali te PRL-ki i zostawiali je w tych dołkach. Co się, myślę, zemściło na kimś, bo z jedną z dwóch nagród tutaj głównych były dwa wykrywacze na dwa żetony i ktoś chyba ten jeden żeton wyrzucił. Po prostu, bo myślał, że to śmieć. Albo go, nie wiem, bo Bartek tutaj wskazał miejsce, bo już to no za długo trwało, żeby to tego nikt nie znalazł. I Bartek wskazał mniej więcej, w którym miejscu wszyscy tu chodzili. No nie udało się znaleźć, ale gdzieś tam właśnie chyba ktoś wyrzucił, tak ja to zrozumiałem przynajmniej. Także na kimś to się zemściło, bo trzeba było wszystko zabierać po prostu i tyle, nie? No, także tu już jest praktycznie koniec na dzisiaj. Jeszcze tylko obiad, jakieś tam podsumowanie wam nagram i zabieram się do domu, nie? Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. My z Krystianem stwierdziliśmy, że chyba nawet na obiad nie będziemy czekać. Idę tylko Bartka zapytam chyba, co z tą monetą, którą tam znalazłem w tym kapselku. I tyle, no słuchajcie, zlot był fajny. Znowu się spotkaliśmy tutaj w grupie chłopaków, tutaj z naszej grupy, każdy wie, o której mówię. Także liczy się nawet to spotkanie, nie? A także tyle, nie? Film, mam nadzieję, z tego jakiś tam sklecę. Pozdrawiam was gorąco. Zapraszam was na takie zloty, oczywiście zapraszam was do Bartka, do sklepu Zwiadowcy Historii, także tyle. Na razie, trzymajcie się. I pożegnalny obiad w gronie najlepszych przyjaciół.
Są VIPy! To są VIPy!
<laughs> Same VIPy, o. O, jest i naczelny.
Internetowych.
<laughs> Tak, przyjaciół internetowych, o. Schaboszczak.